Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika i dziś był najszczęśliwszy dzień w moim życiu. Trochę skomplikowany, przyznaję, było bardzo dużo nerwówek, przyznaję, ale stało się. Strona ruszyła, sklep ruszył, wreszcie kupowaliście jakieś zamówienia, mogliście kupować, bo było naprawdę mnóstwo zapytań na Instagramie, na Facebooku. Odezwali się do mnie w ogóle jacyś ludzie, których kompletnie nie miałam kontaktu z pięć lat, czy, czy mogą kupić jakiś produkt i wreszcie mogą kupować jakieś produkty, więc my możemy je zacząć pakować. To jest odcinek z pakowania paczek. Zobaczycie, jakie niespodzianki przygotowałam dla swoich obserwatorów, którzy zdecydowali się na zakup moich produktów, jak będą pakowane produkty, jakie niespodzianki dla nich przygotowaliśmy, ponieważ to nie będą standardowe paczuchy. Będziemy im dorzucać jakieś prezenty, a jakie? O tym się przekonacie później. Ja jakoś jestem dzisiaj nieobecna, wiecie, ja dzisiaj ogólnie pokazuję kciuki w górę, ponieważ tak jest, tak jest, tak jest, nie żartuję. A jeżeli taki odcinek Wam się podobał, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, więc będzie więcej takich niespodzianek dla widzów, więcej niespodzianek dla Teamsówki. I oczywiście nie zapominajcie o subskrypcji mojego kanału, ponieważ subskrypcja jest bardzo ważna, to będziecie na bieżąco z każdym filmem i nie opuśćcie żadnego odcinka i będziecie mogli wiedzieć, co publikuję na moim kanale i będziecie mogli sobie wybierać, co oglądacie. No i ogólnie subskrypcja jest bardzo ważna, ponieważ do mnie dołącza jeszcze więcej teamu Teamsówki! No i dobra, działamy. Pakujemy pierwsze paczuchy. Krzyku, jakie mamy zamówionko? Na co mamy pierwszą, na, na co Paulina yy, z Warszawy dokonała pierwszego zamówienia. Co to było za zamówionko?
Damski czarny t-shirt Internet French
Internet Friends?
Internet Friends w rozmiarze S.
Czarny Internet Friends to będzie pierwszy.
I worek sportowy, dziecięcy różowy t-shirt Internet Friends i czapka różowa Call Me.
Dziecięcy mi nic nie mówi.
Dziecięcy różowy t-shirt Internet Friends sto czterdzieści sześć sto pięćdziesiąt dwa.
Czarny t-shirt S, ale mam zajawę, to jest takie superanckie. sto czterdzieści sześć różowa koszulka. sto czterdzieści sześć różowa koszulka. Dobra, mamy tak, y, mamy różową czapkę. Proszę bardzo, bierzemy różową czapkę. I do tego mamy worek. Worki mamy tutaj. I lecimy. Dobra, teraz mamy mnóstwo miejsca, żeby pakować paczuszki. Fajne są te szafeczki, ponieważ one się wysuwają i możemy sobie tutaj, Kasper, kłaść pudła. Patrz, tu będziemy sobie kłaść pudła, które są e, albo przygotowujące się, albo gotowe. Mamy jedną naklejkę, przyklejamy na sam środeczek. I tak zapakowaną koszulkę wkładamy do pudełka, które przygotował Kasper. Mieści, zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Ślicznie, mi się strasznie podoba ogólnie pakowanie paczek w papiery, jakieś naklejki, jakieś takie, wiecie, żeby były jakieś ozdoby. I każdemu do paczuchy dorzucamy takie podziękowania za zakup, gdzie jest właśnie nasze logo i tutaj odręcznie przeze mnie napisane takie właśnie podziękowania, mój podpis, no i trochę też o Teamsówki. I teraz to dorzucamy tutaj do paczuchy. Zamykamy i mamy pięknie zapakowaną paczuszkę, ale to jeszcze nie koniec. Do tego jeszcze idzie naklejka. I teraz ja na sam środeczek przyklejam jeszcze naklejkę Teamsówki, żebyście od razu wiedzieli, że to paczucha ode mnie i będę się jeszcze na tych paczkach podpisywać. I teraz to jeszcze nie koniec. Jeszcze będę dorzucać coś do zamówionka, do foliki, ale o tym przekonacie się zaraz.
O. I tak, takie paczuchy będą trafiały właśnie do Was. Proszę bardzo. I tutaj mamy spakowaną eseczkę damską czarną. Pierwsza paczucha spakowana. Kolejna paczucha do spakowania. Jest to worek, yy, koszulka i różowa czapa. Dobra, teraz tak. Kacper, no to dawaj, pakuj. Papier. Różową gwiazdkową, akurat pod twój kolor.
A podpisik to ja mam walnąć Kabzinowski? <laughs>
Kabzinowski? No. Możesz, możesz.
Widzisz? No lecę.
Okej, teraz też nie koniec, bo do tego, do tej paczuchy idzie jeszcze worek.
A, idzie kartka. No i jeszcze kartka.
Zobacz, idzie czapa, która się nam tu mieści.
A worek tak o rozkłada.
I jest tylko na pół. Worek włożymy osobno, żeby nam się nie pomiał.
Ja bym worek włożył po prostu luzem do tej tej.
Tak, tak, do tego, żeby się nie, nie miał.
Czyli to wkładam.
Bo mi się strasznie podoba, jak to się coś w ogóle minie.
Tak. Czy tak? Najpierw niech widzi to.
Tak, no. E, niebieski, e, niebieska czapka i szczotka.
Czapka. No.
Git, a ja jeszcze mam e, S biała damska. Najważniejsze właśnie w tych zamówionkach jest to, żeby się nie pomylić, nie? Mm, no dobra.
Ta wadliwa to ode mnie.
<laughs> Podpisz się na niej, please. Musisz się na niej podpisać, dawaj. Ja też się podpiszę, ale ty też.
Nie, właśnie moje jedzie. <laughs> Wiesz, jak ja się podpiszę?
Dawaj normalnie tutaj.
Nie, bo szkoda, chcę komuś paczki brzydzić, no co ty?
Jak?
No przecież wiesz, jak ja koślawo piszę.
Dawaj, normalnie będzie wiadomo, że to twoja taka koślawa.
Mogę coś narysować po prostu?
Nie.
Serduszko narysuję.
No.
Tak?
No, dobra.
Postaram się jak mogę.
Dawaj. Kacper podpisuje swoją pierwszą y, paczkę, którą spakował sam.
No, jej, a moje.
O Jezus Maria, jakie brzydkie serce.
<laughs>
No dobra, ale od ciebie przynajmniej. Ej, patrzcie na to serce, nie? <laughs>
Ej, no nigdy nie miałem talentów.
No, dobra, jeszcze folia, musisz sobie już, wiesz, nawyki.
A to jest moje?
Tak, to jest twoje.
Damskie, niebieska czapka i co i szczotka.
T-shirt sto czterdzieści sześć sto pięćdziesiąt dwa różowy, różowa czapka.
sto czterdzieści sześć różowy. Git, mam wszystko. Spakowaliśmy już część paczuch, zobaczcie, tak się prezentują. To jest e, niewielka namiastka tego, co będzie spakowane i się już nie mogę doczekać, bo trafią wam paczuszki na święta.
Dobra. Cześć Wam, jest kolejny dzień, ja powoli znowu tracę głos, ale nie daje się, nie daje się, w, w święta odpocznę. Na razie trzeba do Was gadać, nagrywać. Jedziemy do biura, e, dziś będziemy pakować paczki, ponieważ przez noc wbiło nam naprawdę dużo zamówień, więc będziemy to wszystko pakować. No i przygotowałam dla Was, tak jak właśnie mówiłam, dużo niespodzianek, więc lecimy, chodźcie. Pakuję największe zamówionko, ktoś zamówił, patrzcie, t-shirt, szlafrok, drugi t-shirt, czapkę, szczotkę i opaskę. Superancko. To się nazywa zamówienie z wersow kropka com. Proszę bardzo, szlafroczek, dwa, trzy. Krzychu jak zwykle przy kąpie, sprawdza zamówionka, więc nimi koordynuje. Kasper idzie po zamówienia i też Wam pakuje. Ja Wam właśnie pakuję największą paczuchę, żeby się tutaj zmieściła. Jest jeszcze lustereczko i jest jeszcze opaska WERSOW. Proszę bardzo. Jeżeli ktoś ma same lusterko, zamówi samo lusterko, ale no nie mam gdzie mu się fizycznie podpisać, to podpisuje się tutaj właśnie na tej karteczce. Proszę bardzo. Uwaga, uwaga, Monia pakuje swoją pierwszą paczuchę. Bibułeczkę. E, dobrze ci to, Monia, idzie, wymasterowane. A jeżeli ktoś nie spakował rzeczy w pudełko, tylko jest luzem, właśnie tak jak przy tym, to jeszcze dorzucamy mu taką wlepkę z sówki, proszę bardzo.
dziesięć, dziesięć zamówień.
Niedługo już nie dosięgnę.
Komplet.
Oh no! Jak ja mam to dostać? Dobra, dobra. Ściągam to i podpisuję paczuchy. Nawet same na przykład, jak ktoś zamawia samą czapkę, to i tak dostaje ją pięknie zapakowaną w, w papierze, ponieważ mi zależy mega na tym, żeby jak ktoś rozpakuje ten, e, tą paczuchę, to traktował to jako taki prezent, który będzie tak ładnie wyglądał, naprawdę. Jeżeli na przykład zamówiliście teraz paczuchy z myślą o prezent, to nie musicie kupować już innego pudełka, po prostu możecie dać komuś w tym pudełku. Takie było moje założenie. Teraz już im nam idzie mega sprawnie, już sobie ustaliliśmy taki system działania, że każdy z nas, e, tutaj chłopaki ogarniają, zobaczcie, Krzychu przykleja etykiety, Kacper ogarnia zamówienia co po kolei, jakie numerki, Monia pakuje, ja pakuję, podpisuję, więc już mamy wszystko. Naprawdę, teraz idzie to naprawdę bardzo sprawnie. Już jesteśmy przy takich ostatnich zamówieniach na stronę, ponieważ teraz realizujemy zamówienie do trzynastej, do dzisiaj, żeby zdążyć przed świętami na sto procent.
A dopiero potem będziemy robić kolejne i te wszystkie paczuchy pakujemy własnoręcznie do auta i będziemy je sami zawozić do, do dostawców, z tego względu, że oni już dzisiaj nie kursują, a my chcemy szybko, szybko zdążyć przed świętami jeszcze. Jako że mieliśmy problemy ze stroną, to po prostu stwierdziliśmy, nie, musimy to zrobić i musimy Wam dostarczyć te paczuchy. A kolejne paczuchy wyślemy jeszcze w poniedziałek, prawdopodobnie ekspresem, ale nie wiadomo, czy ten ekspres nam faktycznie zagwarantuje, że w Wigilię zdążą te paczuchy. Więc najwyżej dopiero dostaniecie je jakby po świętach, yy, czyli dwudziestego siódmego. No ale ważne jest, żeby je wysłać, żebyście fizycznie mieli już dostarczone.
Mamy...
Spakowaliśmy już dla Was paczki. Teraz na szybciocha jedziemy zawieźć szybko do tego centrum, gdzie są składowane paczki, żeby oni nam też również te paczki dostarczyli. I patrzcie, jak teraz wygląda mój bagażnik. <laughs> To jest mój bagażnik zawalony paczuchami dla Was i to jeszcze nie koniec. Paczuchy zawalone. Zobaczcie na to. Także jedziemy z paczuchami, jedzie z nami Krzychu jeszcze drugim autem, żeby nam pomóc potem to wszystko rozładować. Mam nadzieję, że wszyscy dos-, wszystkie paczki zostaną dla Was dostarczone na czas.
Nie, już nie, już jest czynny. Do szesnastej godziny był punkt czynny.
To nam kurier powiedział do osiemnastej.
Nie, do szesnastej, do osiemnastej to jest taki dzień, jak w sobotę. Także już nie można nadać paczki. Do szesnastej godziny jest zawsze w sobotę. Do szesnastej.
No to zostaliśmy źle poinformowani.
Zawsze problemy.
No nie, nie, ja już ja się nawet nigdy nie nastawiam, ja nie chciałam mówić tego na głos, ale ja to wewnętrznie czułam.
Zawsze. Czemu zawsze napotkamy jakiś problem?
Ja już od kilku miesięcy zauważyłam, że zawsze, jeżeli się nastawiasz pozytywnie, to nie jest.
Nie wiem, no może ta pani coś wymyśli.
Wyobraźcie sobie, jakiego mamy pecha. Przyjechaliśmy do D H L, do w ogóle do jakiejś siedziby, żeby zawieźć te paczki i tak dalej, i tak dalej. Okazało się, że dwadzieścia minut wcześniej wszystko się zamknęło, nie da się nic, nic, nic zrobić i nie mogłam już przyjąć tam żadnej paczki, dlatego mamy pecha życia, ale no trudno, już po prostu naprawdę nie mam siły i a, staliśmy jeszcze w korkach, więc ogólnie masakra, ale stwierdziłam, że doręczymy paczki niektórym widzom teraz już własnoręcznie, czyli podjedziemy do nich i zajedziemy im e, paczki tym osobom, które są w okolicy, czyli w Krakowie i w okolicy, i będę jeździć tam i im e, zawozić. Paczki inne zostaną nadane albo jutro, albo w poniedziałek ekspresem, żebyście mogli je dostać w Wigilię. Zobaczymy, mam nadzieję, że tak się stanie. Naprawdę mówię wam, ja się tak stresuję, tak się stresowałam tymi paczkami, żebyście doręczyli. Ja w ogóle, wiecie, normalnie pewnie ktoś miałby to totalnie gdzieś, że dobra, czy dostaną wtedy, czy dostaną wtedy, ważne, że zapłacili. A ja w ogóle tak nie mam, ja właśnie chcę, żebyście już chodzili w tych rzeczach, że jak już, zapł- jak już zapłaciliście, to żebyście mieli jak najszybciej. I dlatego chcę, żebyście, wiecie, mieli szybko. I się bardzo staram, serio, przyjechałam czterdzieści minut drogi, żebyście tylko tutaj do tej siedziby, żeby wam doręczyć te paczki, no i... No dół. Zabieramy się i jedziemy. Do kogo jedziemy, Monia? Do jakiego ma imię?
Piotr?
Do Piotrka jedziemy, dobra. Do Piotr... Piotrek będzie pierwszy na naszej liście.
czternaście.
Ale się stresuję, ej, serio się stresuję. Chyba ściągam oksy, bo mnie nie poznają.
Uwaga.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z tej strony WERSOW z WERSOW Store. Dzień dobry, chciałabym wręczyć paczuszkę.
A co to jest?
Pan, pan Piotr...
Aha, Piotr, no, mieszka tutaj.
Tak? A jest w domu może?
Jest, chyba.
To może, może go pan poprosić?
Zawołać?
Tak, tak. Bo chyba ucieszy się z takiej paczuchy. Tak, że pada, nie? Ale pada. I co ja robię? Stoję pod twoim domem w deszczu.
No, co tam? Cześć.
Cześć, e, wiesz co, doręczamy dzisiaj paczuchy e, osobiście e, ze sklepu WERSOW.
No.
To ty...
O kurczę, to szkoda, że mojej córki nie ma akurat w domu.
A, to dla córki zamawiałeś?
No.
Ale super, ale to przynajmniej ma przedwcześnie paczuchę, bo normalnie by dostała dopiero w poniedziałek, ale przynajmniej ma szybciutko paczuchę.
Kurde. No nic, no to przykro. Dobra, dziękuję ślicznie.
<laughs> Dzięki, cześć.
No, cześć.
Ja, ale się ktoś zdziwi. Dzięki, moja. <laughs> No nic, jedziemy do kolejnego miejsca. Dobra, mamy paczuchę. Dwie osoby, dwóch osób nie zostaliśmy z TEAMSÓWKI. W jednym e, domu otworzył nam pan, czyli tata takiej małej dziewczynki, czy małej, nie wiem, <laughs> ale dziewczynki. E, a teraz e, jak byliśmy, to nie otworzyliście nam drzwi, więc ogólnie nie, nie dostarczyłam paczki i ta jest też obok nas, więc idziemy teraz tą dostarczyć. Witek. Witek za, za mój paczuchę. Dzień dobry, cześć. Cześć. O Jezu, jaki śliczny.
O Boże.
Przyjechałam ci dostarczyć paczuchę osobiście.
Dziękuję.
<laughs> To proszę. Jaki fajny, jak się bawi?
Gary.
Jaki fajny, jak sobie właśnie takiego.
Chodź szybko.
Ale fajny.
Chodź, Garuś.
Co, cieszysz się, że osobiście?
Tak.
Masz przedpremierowo, chyba pierwsza dostałaś paczuchę.
Dziękuję.
No to super. Lecimy dostarczać kolejne. Cześć, cześć.
A możemy fotkę?
Właśnie.
No pewnie. Superancko, bardzo proszę.
Dziękuję.
Cześć.
Dzięki, dzięki.
Mam nadzieję, że się będzie super nosiło.
Chodź teraz. Super, dzięki, dzięki.
Cześć. Do widzenia.
No taka niespodzianka, dzięki, dzięki.
Cześć, Gary. <laughs> Do widzenia.
Cześć, cześć.
Ale fajnie, dziewczynka się mega ucieszyła. To taka młoda Wicka z TEAMSÓWKI. Widać ba- bardzo, że się ucieszyli. Właśnie tata jej mówił, że zamawiali ze strony, jeszcze zacinało, ale chcieli, dotrwali, zamówili jako pierwsi. Takie niespodzianki chcę właśnie robić dla osób, które zakupią coś w WERSOW na sklepie. A jeżeli wy jeszcze nic nie kupiliście, to oczywiście wbijajcie na wersow kropka com, a może i was zaskoczę. Także bardzo się cieszę, że wystartował sklep i wreszcie możemy wysyłać do was paczuchy. Jeżeli taki odcinek wam się podoba, to oczywiście zostawiacie łapki w górę i nie zapominajcie o subskrypcji mojego kanału, ponieważ na tym kanale filmy przez miesiąc udało mi się dodawać codziennie, także będzie więcej jeszcze filmów. Pamiętajcie, moje filmy standardowo będą pojawiały się we wtorki, czwartki i soboty, także nie zapominajcie zawsze o czternastej. Mam dobrą nowinę, ponieważ Krzychu ogarnął to tak, że jak D H L dzisiaj nie przyjął nam tych paczek, to podwieziemy je jutro za Katowice, także on będzie specjalnie jechał dwie godziny po to, żebyście w poniedziałki dostali własne paczki do domów. Także mega się cieszę, że ta dziewczynka też mogła dostać dzisiaj swoją paczkę dostarczoną przeze mnie, a resztę paczuszek idzie właśnie do Was. Kameleon teraz ma nawadnianie, zobaczcie, jak ma teraz mokro.
My tak, my tak mokro mieliśmy dzisiaj przy dostarczaniu paczek, ale nic się nie dzieje. Fajnie, ja się mega cieszę, że mogłam wreszcie do, dostarczyć pierwszą swoją paczuchę. E, tak wiecie, własnoręcznie i to wszystko wystartowało, także mega się cieszę i mega dziękuję, że zamawiacie jakieś produkty z WERSOW Store, a jeżeli chcecie zamówić więcej, albo jeżeli jeszcze nie zamówiliście, to oczywiście wbijajcie na stronę wersow kropka com. A ja się już z wami żegnam do kolejnych odcinków. Cześć!